Przyznam, że jestem tematem nieco, nieco zmęczony i trochę nawet zirytowany, więc może kilka faktów. Tak. Wszystkie największe polskie banki są spółkami giełdowymi i są w pełni transparentne. Punkt pierwszy. Punkt drugi. pięćdziesiąt procent sektora bankowego w Polsce jest kontrolowane przez Skarb Państwa. Punkt trzeci. Jestem przerażony osobami, które występują w życiu publicznym a, i wypowiadają się, mówiąc szczerze, w sposób hejterski, bez jakichkolwiek podstaw merytorycznych w tym zakresie. Rozumienie procesów ekonomicznych jest najważniejszym wyzwaniem wobec władających naszym krajem i elementarny element jest wymagany. W zeszłym tygodniu mieliśmy wypowiedź ministra finansów na temat tych tematów, które się toczą w świetle politycznym. To była wypowiedź fachowca, eksperta, który się wypowiedział jednoznacznie. Natomiast jego opinie nie są podnoszone, a wręcz służą, są krytykowane. Więc o co w tym wszystkim chodzi? Komu zależy na tym, aby jątrzyć i w momencie, kiedy musimy jako społeczeństwo podejmować najważniejsze decyzje, bo naprawdę to jest ten moment kluczowy, to jest tutaj jątrzenie i jakiś taki temat, który, znaczy mówiąc szczerze, ja się boję, że się bawimy w piaskownicy, tyle tylko, że ktoś wyciągnął zawleczkę i tym granatem się przerzucamy. To jest naprawdę poważny temat.